Keeway K-Light 125, motocykl kupiony u nas. Użytkowała go pani i pani zrobiła 2000 km. Motocykl się znudził. Generalnie jeździ z mężem na plecaku, mąż ma dużego GS-a, a że jednak woli żyć i konsumować naszą pasję jako plecaczek. No więc mamy sprzęta z niedużym przebiegiem, serwisowanego, zresztą w autoryzowanym serwisie, czyli u nas. No i trafił do nas teraz na sprzedaż. Myślę, że fajna okazja. Sprzęt się naprawdę zadbany, no nie wymaga żadnego wkładu finansowego. I tyle w sumie, co tu można o nim więcej mówić. Bardzo udany model, bardzo lekki model przede wszystkim. Bardzo fajny i dla pań, i dla osób, które potrzebują po prostu coś leciutkiego, co będzie się fajnie sprawdzało. Bardzo prosty sprzęt też przede wszystkim. Nie pamiętam, czy on ma blokadę nóżki, nie powinien mieć, powinien odpalić. O, odpalił. No i mamy prosty motocykl w starym stylu, delikatny, niski, całkiem przyjemnie jedzie. No i tak.